Witam wszystkich serdecznie na odcinku serii I R Prawdziwe Życie w Greenville. W tym odcinku, widzowie, jak widzicie, już siedzimy tutaj, yy, czekamy na Carmen. Właśnie chyba przyjechała, bo słyszę jakiś samochód. Yy, trochę już tutaj czekamy, może dobre dziesięć minutek, ale nie ma co. O, akurat idzie teraz, widzowie. Teraz się z nią przywitamy. O, cześć.
Ej, sorki za spóźnienie.
Nie no, spoko. Yy, ogólnie to ten. Może coś zamówmy na początek, zaraz coś tam. O, jakąś się gadkę znajdzie, porozmawiamy o czymś.
Mhm.
O kurde, czekaj.
<laughs>
Yy, <laughs> zamów jakieś jedzenie, bo szef do mnie dzwoni, sorry. Daj mi chwilkę, dobra?
No, dobra.
Dobra.
No, siema. Jakby s- yy, ogólnie sprawa jest.
No, co tam, szefie? Mhm.
Taka ważna w tej chwili.
No, co tam, szef?
Musisz w tej chwili biegiem wybiegną z, bu- z budynku.
No jestem, co jest?
Samochód czeka.
Ja nic nie wiem. Jaki samochód? Ała! O, ała. Kurde, ale mnie głowa boli. Kto tak mnie położy tutaj? Gdzie ja jestem? Co, co jest, widzowie? Czemu my jesteśmy w więzieniu? Co jest? Inmate? Minimum secure? Jaki inmate? Co jest grane? Co tam? O, kartka jakaś. Eee. Znajdź mojego kolegę. Biało-czarne włosy. Eee, Spotkajmy się jutro yy, przy parkingu. Jakim parkingu? Przy jakimś sklepie i podwiozę was. Pomóż, pomóż mu wyjść z więzienia. Ucieknij. Masz dwa dni. Ale tego ja, widzowie, nie rozumiem. Jakie dwa? Czemu dwa dni? Kurde, no niedobrze. Kurde, no. Taką nam szef dał rolę. O, jeszcze jedzenie jakieś. Kanapkę se wezmę. Fuj, co to jest w ogóle? Jakaś szynka zgniła. Fuj. Co ty się tak patrzysz?
Co ty masz jakiś problem?
Nie, nie, nie!
Chcesz się bić?
Ja se żartuję
Mhm.
Dobra.
tylko, ja, ja gadałem do kogoś innego.
Mi się wydaje, że pan chce tutaj zgrywać kogoś własnego tutaj.
Nie, nie, nie.
Ale tutaj jesteś nikim. Ty nikim je jesteś.
Dobra.
Nie, nie masz żadnej roli. Teraz spalę tam na, na sionie i idź ty ćwiczyć.
Czekaj. Widzowie, to jest on. Eee,
I raz. I dwa.
yy, a czekaj, yy, przepraszam.
Co się ociągacie? Szybciej!
Przepraszam.
Mm.
Tak.
Eee, chyba dostałem zlecenie jedno, ale to może gdzieś indziej pogadajmy, ok?
Mm.
Posłuchaj mnie, jestem po twojej, ale chodź może gdzieś indziej.
No dobra. Szybciej!
Nie ociągaj się.
Słuchaj mnie.
A gdzie panowie się wy wybierają?
Yy, gadamy sobie o życiu.
No ale dla was nie, nie ma życia. Do, dożywocie macie, wiecie o tym.
No ale yy, ogólnie zapoznałem, yy, za, chcę tutaj zapoznać kolegę, tak? Bo ja jestem nowy przecież. Dziękuję.
Będę obok. Będę miał na was oko.
Dobra. Dobra, posłuchaj mnie. Nie gadajmy głośno. Yy, zna pan yy, szefa gangu Pandila Meksykana pewnie. Yy, dał mi zlecenie, żeby yy, ucieknąć z tobą z więzienia. I no jakoś przyszłem ci tu pomóc, no bo ja powiem,
Szybko, do środka wracaj!
sam, no jakby no sam, no ja bym sobie nawet nie poradził, dlatego oboja byśmy wyszli z więzienia, tylko trzeba jakoś to zaplanować, no. A ty w ogóle jak się nazywasz, jeżeli mogę wiedzieć?
Arturo.
O, siema, ja jestem na Mateo na przykład. O, czekaj, coś tutaj trzeba znaleźć, no bo kurde, szef mi dał dwa dni, jak stąd nie wyjdę, no to no, niestety, <laughs> no powiem, konsekwencje ben- będą mnie czekać. Bo za dwa dni ktoś mnie ma wyjąć z więzienia, ale no, ja chcę ciebie wyjąć, a nie, żebym ja, kurde. A może te kosze, co? Coś tam, kiedy te kosze jakby opróżniają? Czy oni tak wieczorem to robią?
Nie wiem. Ja się tak chyba ta. Nie interesuję się tak zbytnio tutaj. Po prostu przychodzę i dużo tutaj na siłowni sobie spędzam czasu.
Mhm. Dobra, to najwyżej to ten. Yy, nic. Yy. O, co tam, co tam pan chciał?
Tak, panowie trochę <clears throat> wyglądają jak geje, ale no nie chcę stwierdzać.
Aha.
To miało być obraźliwe?
Ja nie wiem. No. Te ochroniarze to ja nigdy nie, nie chcę siedzieć w pacu, no bo jak oni się odzywają, to jest masakra, ściemnia się.
Gdzie pan idzie?
Ogólnie to ten. Może przeszukajmy kosze i się spotkajmy tutaj. Ktoś, jak coś znajdziesz, to pamiętaj. Może dzisiaj w nocy coś spróbujemy.
Dobra, zostaw, pora łóżek.
Eee, potrzebuję jeszcze pół godziny.
To, to, to se w czelach po, pogadacie, macie obok siebie.
Przecież jeszcze, kurde, piszę tam, yy, że tutaj na przykład taki był plakat jeden do godziny.
Ej, zostaw!
Mamy jeszcze pół godziny. Więc proszę mnie zostawić.
Czy wy, czy wy tutaj kogoś innego? In, innych ludzi tutaj?
Widzę na siłowni.
On tam, on tam tylko pląta.
Widzowie, może przeszukajmy to kosze.
O kurde, widzowie, baton.
Strażniku, można, można jeszcze na siłownię?
O kurde, widzowie, jakie tutaj rzeczy znajdujemy.
Nie, spadaj do celi.
Musimy kartę dostępu jakąś. Kurde. Widzowie. Karta dostępu jest potrzebna. Niedobrze.
Można jeszcze?
Kurde, zaraz zamyl... Za... O, jest, widzowie! Ale to zgniła, kurde. Czekaj, może działa, czekaj. Spróbujmy otworzyć jakieś drzwi tutaj. Może te. Jest, działa, widzowie, działa. Dobra, widzowie. Już! Ja jestem zmęczony.
Dobra.
Ja się zbieram już do łóżek.
Miłego snu.
No, no. No, dzięki, dzięki. Arturo!
O, widzę, że nowy jesteś.
Szybciej!
Ej, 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 spokojnie, spokojnie.
Arturo!
Do góry.
Niech pan otworzy może.
Mamy kucharza.
Ach, mamy to. Arturo, godzina trzecia. Szef jeszcze tam mówił, że tam zostawi coś tam w śmietnikach.
Ej, kucharza, kucharza mamy, kucharza mamy nowego.
Patrz, patrz to.
Szykuj żarcie na jutro.
Schowaj za łóżkiem. Wstajemy o trzeciej.
Hmm.
Będziemy musieli stąd wyjść. O, to już gotowy. Gotowy? Trzymaj.
Tak.
Weź sobie. Przyda ci się. Dobra. Let's go.
Powodzenia w ucieczce.
Dzięki. Dobra, wyjdziemy tędy może, co? Kurde, kamery, zaraz się alarm włączy. A tu jakieś są sensory czy kamery? Nic nie wiesz? Kurde.
Widziałem kamery, gdzieś na dworze była kamera, ale gdzie?
Ktoś tam chodzi. Będziemy musieli głównym wejść. Chodź.
Mm.
Ktoś tu ciągle łazi.
A.
Chowaj się. Idziemy, idziemy dołem. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Go, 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 go.
Szybko, szybko. Dobra. Jak na razie bezpiecznie jesteśmy. Szef mi dał mapę i wszystko.
Tu idzie.
Dobra, weź sobie jakieś tutaj rzeczy.
Coś tu idzie.
O kurde, przeszukaj to wszystko. Kosze i tyle. Patrz, co mam. Chodź.
O, ja też. Dobra.
Patrz, może tędy, bo ja już widziałem generator, tędy będzie, może pójdziemy. I wyłączymy ten prąd. O, znasz się coś na elektryce?
No.
No dajesz.
Coś tam robiłem kiedyś.
Nie da rady? Kurde.
No nie.
Ale to zakablowali, ja nie mogę.
Klikam to.
O, co tutaj? Zdjęcia.
Idziemy.
Dobra, idziemy. Kurde, alarmy się włączyły, dobra.
Tutaj są! Tutaj są! Chłopaki! A! A!
Chodź, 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 chodź.
Czekaj!
Dobra, jeden leży. Chodź. Wyjmij broń, wyjmij broń. Dobra, szybko, szybko, szybko. Bo wsparcie, wsparcie będzie, nie ma. On ma za dobrą broń. Szybko. Garażem. Teraz tutaj byłem odwiedzić e, przyjaciela jednego, więc trochę się znam, gdzie wszystko jest. Znam tereny. Dobra. Szybko! Tędy, tędy, tędy. Tyły, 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 ty przód. Szybko, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Czekaj, pomóż mi to zamknąć. Bo tu wejdą. Dobra, zamknięte. Uff. Gotowy? Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Trafiłem go. Biegnę, biegnę.
Kurde no. Bramy zamknięte. No nie wyjdziemy tędy, nie wyjdziemy. Czekaj.
Nie idą!
Zna wiesz, jak się hakuje?
Nie, nie wiem.
Dobra.
Niestety nie wiem. Nie.
Dobra, ty stój tu przy drzwiach, ja będę musiał otworzyć yy, ten. Yy, te bramy. To coś się znam na hakowaniu.
Amunicja mi się skończyła.
Kurde. O mój Boże, bierz, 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 bierz. Masz tu kartę dostępu.
Dzięki.
Co, trzeba sakować.
O i... Dobra, poszło, biegniemy, biegniemy! Otwórz drzwi, otwórz drzwi! Go, go, go! Ja nie mogę. O. O mój Boże, ale jestem zmęczony.
Dobra, gnoje, do samochodu wsiadać w tej chwili.
Jakie gnoje!
<laughs> Znaczy można nazwać.
Nie mów tak, szefie, jestem zmęczony. Tutaj też przyjaciel jest.
Dobra, jedno py- pytanie.
<sighs> No.
Czy zrobiliście tam wie, wielki szum, bo zrobił alarm?
No, był. A jak mogliśmy to inaczej zrobić?
No to będzie, no to będziecie w wiadomościach. Cieszcie się.
Aha.
Będziecie popularni, dobra, chodźcie do samochodu. Ro, robota czeka. <chuckles>
<laughs> Jaka robota? To była robota, szefie. Jaja se robisz.
Ogromna. Nie, jeszcze większa, jakby co.
Ach. No pewnie.